Cześć, witam Was w czwartym filmiku zakupów, których celem, jak zwykle, będzie kupno filmów. Chodźmy. No więc już wróciłem i kupiłem Obcego. Już od jakiegoś czasu chciałem zobaczyć ten film. Oraz Uniwersytet Potworny. Kupiłem, ponieważ, no wiecie, film Pixara, ja bardzo lubię to studio. I nie sugerujcie się tym, że wydanie 3D nie ma odtwarzacza 3D, ale nie było innej wersji. To by było na tyle. No i do usłyszenia następnym razem.